Uważam, że nagrobek to nie tylko forma plastyczna, która ma swoją kompozycję, kolorystykę, materiały. To przede wszystkim miejsce spotkań, miejsce kontemplacji. I dla mnie nagrobek jest trwałym świadectwem miłości i pamięci o danej osobie. Dlatego te osobiste symbole są bardzo inspirujące dla mnie jako projektantki. Dzień dobry, mam na imię Ewa Smuga, jestem projektantką nagrobków w firmie Purest. Ja nigdy osobiście nie planowałam projektować nagrobków, ale pamiętam jeszcze, jak studiowałam na Akademii Sztuk Pięknych, że z okien uczelni widziałam grube mury cmentarza. Zastanawiałam się wtedy, czemu cmentarz jest oddzielony od całej tkanki miejskiej w tak sposób mechaniczny, tym grubym murem. To nie dawało mi spokoju, to jakby we mnie tkwiło. I dlaczego tak wyglądają cmentarze, a nie inaczej. W trakcie studiów miałam bardzo intensywny okres, ponieważ studiowałam również na Politechnice Łódzkiej, na wzornictwie. W międzyczasie wyjechałam na stypendium do szkoły projektowej we Francji, gdzie studiowałam również typografię. Interesowałam się i dużo malowałam, miałam wystawy, uczestniczyłam w konkursach, więc to mi dawało dużo energii, ale moje zainteresowania były bardzo szerokie. Udało mi się zdobyć stypendium ministra kultury za wybitne osiągnięcia artystyczne. Byłam laureatką również konkursu imienia Władysława Strzemińskiego za pracę grupową związaną z jednym ze szpitali łódzkich, z jego architekturą. Także bardzo dużo wtedy się działo. Po studiach od razu wyjechałam do Warszawy i chciałam tutaj poszukiwać fajnej pracy. Wysłałam swoje CV do dziesiątek firm, ale niestety okazało się, że nie dostałam żadnej odpowiedzi. Wtedy zaczęłam się zastanawiać, co jest nie tak, więc otworzyłam swoje książki projektowe z najlepszych firm projektowych na świecie i wysłałam do nich CV. Dostałam odpowiedzi i oferty pracy, między innymi w Melbourne w Australii, zaproszenie na staż do Stanów. Jednak nie interesowało mnie, żeby się wyprowadzić za granicę. Stwierdziłam, że okej, w takim razie będę rozwijała swoje zainteresowania i zawodowo działałam jako freelancer, ale miałam też trochę wolnego czasu, więc wróciłam do pomysłu, który już urodził mi się na studiach, ale nie miałam czasu zainwestować w ten pomysł i było to projektowanie minimalistycznych zniczy. Stwierdziłam, że nawet bym się nie odważyła projektować nagrobków, bo byłoby to zbyt emocjonalnie trudne, ale projekt znicza, myślałam, że jestem w stanie coś fajnego zaproponować.
Znalazłam ceramika, który wypalił mi moje prototypy zniczy, które były białe, szare, wykonane z ekologicznej glinki, z grubym knotem. Stwierdziłam, że chciałabym, aby wydać jakiś katalog i na potrzeby tego katalogu poszłam na cmentarz i postawiłam moje znicze na nagrobku. I wtedy się zaskoczyłam, ponieważ moje znicze nie broniło się w tym kontekście. Doszłam do wniosku, że w takim razie muszę zmienić kontekst. Wróciłam do domu i zaczęłam projektować nagrobki na potrzeby prezentacji zniczy. To było niesamowite, bo rodziło się we mnie bardzo dużo pomysłów, które właściwie wylewały się ze mnie. Ja musiałam je uwolnić, przelać na papier, na komputer. Chwilę później okazało się, że moje znicze mają wady techniczne i zaczynają pękać, że ten projekt nie był dobrym konceptem, ale zostały ze mną projekty nagrobków, które dawały mi bardzo dużą radość przy procesie tworzenia, coś, czego wcześniej nie doświadczałam aż tak w takim stopniu, więc zostałam z moimi projektami nagrobków i stwierdziłam, że pokażę je światu. Jeżeli ktoś będzie chciał, abym pomogła mu zaprojektować nagrobek, to chętnie to zrobię. Moi klienci to osoby w żałobie, ale zwykle nie jest to ten etap żałoby wczesny, gdzie pojawiają się łzy i smutek. Na moich spotkaniach staramy się rozmawiać o tym, co było piękne w danej osobie, o wspomnieniach wspólnie spędzonych chwil. Często oglądam zdjęcia, wsłuchuję się w zainteresowania tych osób, czym się zajmowały zawodowo. To są różne historie. Pamiętam, gdy jedna z moich klientek zaprosiła mnie do swojego domu, bo chciała zobaczyć, chciała przenieść mnie trochę w jej świat, świat jej i jej męża, żebym ja mogła zobaczyć, jak mieszkali. Okazało się, że jej mąż był właśnie fanem betonu, minimalizmu, sam zbudował fontannę w ogrodzie, która mnie urzekła, stała się dla mnie inspiracją. Innym razem na przykład jeden z klientów opowiadał o miłości do swojej żony i to było dla mnie takie świadectwo. I pamiętam, że cały projekt zbudowała mi sentencja, którą znalazłam, szczęściem się jest. Wiedziałam, że ten pomnik nie może być smutny, że to ma być miejsce kontemplacji, ale również wspólnych spotkań i wspomnień o tych miłych chwilach. Także rozmowy staram się, żeby miały pewien rytm, żeby Moi klienci wiedzieli, jakich pytań mogą się spodziewać, ale jednocześnie jestem otwarta na takie osobiste informacje, bo często z nich czerpię inspirację. Pamiętam szczególnie projekt dla reżysera Tadeusza Chmielewskiego. Miałam przyjemność rozmawiać z jego córką, oglądać jego filmy, analizować jego twórczość i okazało się, że jeden z kadrów w jego flagowym filmie Ewa chce spać <laughs> był nagrany na tyłach liceum w Piotrkowie Trybunalskim. To był bardzo charakterystyczny i piękny kadr, gdzie jeden z aktorów wszedł z ogromną pieczątką, którą odbił na ścianie i na tej pieczątce było zdanie „Kocham Halinę”. Halina to ówczesna dziewczyna Tadeusza, późniejsza żona, dla której de facto projektowałam nagrobek. I pomyślałam, że przeniosę ten psikus z planu filmowego na nagrobek i bardzo, bardzo miło wspominam ten projekt. I uważam, że nie ma przypadków. Ciekawym projektem i też wyzwaniem zarówno pod względem merytorycznym, jak i realizacyjnym był projekt dla młodego archeologa. Został on pochowany na ziemiach mazurskich, gdzie bezpośrednio pracował, gdzie dokonywał swoich odkryć. Okazało się, że w tamtych rejonach między innymi odkrywał kurhany, które były pradawnymi grobowcami. Była to jego pasja. Miały one bardzo charakterystyczny kształt, składały się z kamieni polnych, gdzie na wejściu do tych pradawnych grobowców były dwa większe kamienie polne, które również udało mi się przemycić do projektu, jak i wzornictwo, które odkrywał Prusja Design i zapinki, które bezpośrednio udało mu się odkryć osobiście, więc jego osiągnięcia zostały uwiecznione również w nagrobku w formie grawerów, jak i w formie fuzingu szklanego i z takimi właśnie naturalistycznymi elementami. Pamiętam, że zgłosiła się do mnie rodzina wybitnego artysty, grafika, profesora Akademii Sztuk Pięknych z Warszawy, Wiktora Jędrzejca, i zaproponowali mi, że to właśnie mi powierzą tą, moim zdaniem, bardzo ważną funkcję zaprojektowania dla niego nagrobka, ponieważ ufali, że ja jako artystka nie będę chciała tam wyrazić swojego ego, ale będę chciała uszanować pamięć o jego twórczości, o tym, kim on był, i to było dla mnie dużym wyróżnieniem.
Dla osób, z którymi współpracuję, możliwość zobaczenia tego miejsca, w którym właśnie będą się spotykali ze swoją ukochaną osobą, jest niezwykle istotne. Oni odczuwają wtedy również ulgę, która daje im pewną lekkość. Jest to dla nich pewien etap żałoby również, który kończą, stawiając nagrobek. Żadnych negatywnych uwag, komentarzy. Natomiast pojawiły się pewne okoliczności, których się nie spodziewałam, ponieważ o ile obecnie ta moja inicjatywa się rozrosła na tyle, że projekty można spotkać w całej Polsce, właściwie na cmentarzach i w wielkich miastach, i w małych wsiach, i za granicą, to również pojawia się wiele kopii. W czasach PRL-owskich to było normalne, że szliśmy na cmentarz i mówiliśmy: poproszę ten, jak ma sąsiad na przykład. Dzisiaj już to się zmienia. Świadomość zakładów kamieniarskich się zmienia, ale mimo wszystko pojawiają się kopie. Staram się, aby osoby, które mnie obserwują, wiedziały o tym, że wzory są chronione prawnie. Każdy wzór w internecie jest oznaczony stopką. Każda realizacja posiada etykietę, że wzory są również rejestrowane w urzędzie patentowym. I staram się z tym walczyć poprzez uświadamianie, edukowanie całej branży kamieniarskiej, że jednak projektant jest istotnym ogniwem w całym procesie. Dużą motywacją w podążaniu, w rozwijaniu tego, czym zaczęłam się zajmować, była również moja wygrana. Stałam się finalistką w konkursie Dobry Wzór 2020. Jest to konkurs dla najlepiej zaprojektowanych produktów na rynku i pierwszy raz w historii tego konkursu to właśnie wzornictwo nagrobków zostało wyróżnione i opinie ekspertów brzmiały bardzo, bardzo miło. Purest ma ogromny potencjał do zaprowadzenia porządku w stylistycznym chaosie przestrzeni cmentarnej, będącym dziedzictwem okresu PRL, post-PRL i towarzyszącego im deficytu wyznaczników dobrego smaku. Jest to koncept przemyślany pod każdym względem, do tego zweryfikowany przez profesjonalistów z dziedziny historii sztuki, współczesnych trendów i spójności kompozycyjnej. Także to dało mi też skrzydeł i było dla mnie ogromnym wyróżnieniem.